Uważam, że zrobienie filmu jest naprawdę bardzo trudne. Jest to duży wysiłek. Jako juror też szukam w ogóle jakiejś pewnej świadomości, takiego jakiegoś przestrzeni, w której widzę, że ktoś jest szczery, prowadzi jakąś sprawnie konwencję. Dziełem, który w ogóle mam wrażenie, że mi otworzył drogę do tego jurorowania tutaj, no to jest Dziewczyna z igłą. My z Magnusem mamy 20 lat swojej własnej takiej relacji, którą tworzymy od szkoły filmowej, więc się bardzo dobrze znamy, więc ta współpraca zawsze jest już przyjemna. Najtrudniejszym zawsze jest chyba pogodzenie różnych kultur, bo jednak ten film powstał w koprodukcji. Każdy z nas w ogóle pochodzi troszeczkę z innego kręgu i na niektóre rzeczy patrzy inaczej, ale dzięki temu w ogóle jakby te konflikty są, to mam wrażenie, że to dzieło się uniwersalizuje, jest po prostu szersze. Ja generalnie jestem po stronie emocji w opowiadaniu i dla mnie jest to bardzo ważne, żeby te emocje zostały pobudzone. I oczywiście intelektualna stymulacja jest strasznie ciekawa i ona zostawia w sobie dużo przestrzeni do rozmowy, ale żeby ją uruchomić, to trzeba zabrać jakąś emocję z tego seansu, wzruszyć się trzeba, przestraszyć, popłakać, zaśmiać. Dużo bardziej wolę emocjonalny film, tak.